Żyję, żyję, słuchajcie, moi drodzy. Dziękuję za te wszystkie wiadomości i troski. Wiecie co, zrobiliśmy sobie po prostu jakiś taki weekend off. Weekend off. Dużo na powietrzu, dużo spacerów, jakichś takich spotkań ze znajomymi. Więc tak, troszkę nas wycięło rzeczywiście. Ale już jestem, wracam. Jezus, ta alergia mnie wykończy. Ja wiem, ja cały czas pocieram to oko, później wy mnie pytacie, czemu ja tak trę, a ono mnie po prostu tak swędzi i ja już zauważyłam, że ja po prostu mi to weszło w nawyk, że ja non stop tak robię, o tak. Cały czas. Jeśli ogląda mnie nasz dostawca cateringu, to dzięki, mordo. Dzięki za to, że przerwałeś nam dzisiaj noc idealną, bo dziś byśmy mieli przespaną całą noc. Franek pięknie spał, my spaliśmy też pięknie, myśleliśmy, że to będzie ta noc, w której się wyśpimy w końcu tak od A do Z, ale nie, pan dostawca o 1:30 zadzwonił domofonem, obudził nas wszystkich, bo nie mógł się dostać do furtki, bo trzeba ją po prostu, jak się wpisze kod, trochę popchnąć. <laughs> I słuchajcie, no ja w ogóle zawał w nocy, 1:30, kto to dzwoni, nie? Nikogo się nie spodziewaliśmy o tej porze. Więc tak, dzięki. No, prawie się wyspaliśmy w końcu, tak porządnie. A ty?
Co?
Co ty mi zrobiłeś?
Co?
Co ty mi zrobiłeś?
<laughs> Dałem ci kwiatka.
Tak się kończy już, wiesz, jak dziecko ma 5 miesięcy. Nie róbcie tego nigdy. Słuchajcie, co ja zrobiłam, bo normalnie, zobaczcie, malinka. Mam nadzieję, że mi to szybko zejdzie. Boże, jest człowiek stary, a głupi, nie? Czy wy to widzicie? No hit. Ale po co te krzyki na mamę? Ja wiem, że to był słaby pomysł z tym na czole, no ale po co te krzyki?